A więc są trzy mocne przepowiednie na przyszły rok. Znowu ktoś puka do wrót przyszłości i twierdzi, że stary pergamin z Biblioteki Aleksandryjskiej przemawia głośniej niż teraźniejszość. Bo rzeczywiście są teksty, gdzie średniowieczni skrybowie powtarzali słowa Sybilli o roku 2025 niczym cytaty z najnowszej prasy. I podobno współczesne badania z Uniwersytetu w Oksfordzie potwierdzają niektóre z tych zapomnianych fragmentów. Witaj na kanale Zejdź Głębiej. Lecimy z tematem. A więc pierwsze proroctwo dotyczy przewrotu w gospodarce, bo w jednym z rękopisów przypisywanych Nostradamusowi pojawia się wzmianka o zniknięciu starego handlu i przyjściu handlu niewidzialnego. I według nowego raportu ekspertów z Azjatyckiego Banku Rozwoju nadchodzi zwrot w stronę technologii, w stronę usług cyfrowych i tego, co trudno zobaczyć na własne oczy. Dlatego wytwórczość przenosi się coraz częściej w sferę wirtualną, a fabryki krok po kroku przechodzą w tryb automatyzacji, bo to, co wyczytane w XVII-wiecznym manuskrypcie, potwierdza współczesna analiza ekonomiczna. Szykuje się fala masowych zmian w strukturze pracy. Drugie proroctwo, choć wzięte z jeszcze starszych zapisków, podobno z fragmentu manuskryptu z Qumran, wieszczy nadejście sztucznego głosu rozumu, co rozmyśla i czuje, bez serca. I oto mamy zbieżność z wnioskami zespołów badawczych z Doliny Krzemowej, które ogłaszają powstanie sztucznej inteligencji zdolnej do czytania ludzkich emocji w czasie rzeczywistym. No i co, niby science fiction. A jednak w laboratoriach już trwają testy systemów rozpoznających nasze nastroje po brzmieniu głosu i minimalnych ruchach gałek ocznych. Dlatego ktoś niegdyś zapisał na kruchej pergaminowej karcie, że maszyna zdobędzie klucz do serca człowieka, a współcześnie psycholodzy z Cambridge potwierdzają, że takie technologie mogą sporo namieszać w społecznych relacjach. Trzecia przepowiednia dla odmiany daje powiew nadziei, związany z rewolucją w medycynie, bo o wielkich cudach uzdrowienia czytamy w starych zapisach mnichów i zielarzy, ale współczesne dowody opublikowane w dwóch prestiżowych pismach naukowych Nature i Science potwierdzają, że terapie genowe wchodzą na nowy poziom zaawansowania. I jeśli rok 2025 będzie momentem, gdy prototypowe leki trafią do pacjentów, to może to oznaczać radykalną poprawę bytu osób z rzadkimi chorobami dziedzicznymi. Lekarze wierzą, że manipulacja genetyczna będzie w stanie likwidować przyczyny schorzeń, a nie tylko łagodzić objawy. Ale jak w każdej historii o nadludzkich możliwościach zawsze pojawia się wątpliwość, kto z tego skorzysta, na jakich warunkach i czy globalne koncerny nie zamienią cudownych terapii w ekskluzywny towar, dostępny za bajońskie sumy. A więc jest radość z przełomu, ale też obawa o etyczną stronę, bo modyfikowanie kodu życia to nie zabawa w piaskownicy. Może wcale nie chodzi o to, żeby się bać wielkiej apokalipsy, tylko raczej zrozumieć, że człowiek od stuleci przepowiada radykalne zmiany i znów próbuje je racjonalnie oswoić. Bo jeśli patrzeć na te trzy wydarzenia, rewolucję gospodarczą, rozwój inteligentnych maszyn czy terapie genowe, to tak naprawdę wciąż ten sam taniec nadziei i niepokoju. I kto wie, może te stare pergaminy to tylko lustro, w którym odbija się nasza nieustająca potrzeba dopisywania do świata kolejnych sensacyjnych rozdziałów. Tyle w temacie. Życzę Tobie i Twoim bliskim wspaniałego przyszłego roku. Dzięki i do następnego.